Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was mega unboxing tak naprawdę. Może nie jest on jakiś, nie wiem jak objętościowo, ale jest pięć paczek. Czyli dzisiaj mamy unboxing komiksowo, figurkowo, chyba nawet książkowy. Także jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj jest, a no całkiem nawet jest to ciężkie, to Was po prostu zapraszam na ten materiał i powoli otwierajmy te paczuszki. Pomyślałem, że na sam przód odłożę na bok i e, otworzymy nie pudełka, a tą ogromną kopertę, która do mnie przyszła. Rozedrzemy ją tutaj z boku i zobaczymy, co też znajduje się w pierwszej paczce. I tutaj mamy dwa pierwsze tomy komiksu Lonesome. Lonesome. Jest to western. Tak jak wiecie, od jakiegoś czasu westerny są dla mnie po drodze, więc stwierdziłem, że i nadrobię oczywiście te pozycje. Oczywiście jest to Egmont, miękka oprawa co prawda, ale rysowane są całkiem spoko, dlatego stwierdziłem, że fajnie będzie się przekonać, jakie to są historie i czy są godne polecenia. Także tak się prezentuje. Dobra, przejdźmy teraz do kolejnej paczki. Tutaj, moi kochani, mamy, mamy od Tantis zamówienie. Och, troszkę mi się bardziej oderwało niż planowałem, ale oni zawsze fajne mają te pudełka. I oczywiście nie byłoby nic, gdyby Jarek nie musiał zaczepić o swoją kamerę. No ale nic. I to jest, moi kochani, pierwszy tom Jima Cutlassa. Też idziemy w kierunku westernowym. Idziemy w kierunku westernowym. Chcę się przekonać, jak jest z tą pozycją. Ostatnio mówię, ten western naprawdę mi bardzo przypadł do gustu. No i stwierdziłem, że fajnie by było, aby móc sobie nabyć. Co tam jeszcze w trawie piszczy, jeżeli chodzi o pozycję właśnie z tego gatunku i je przeczytać. Także wygląda całkiem spoko. Mam nadzieję, że tak samo będzie się czytało. Ja obecnie jestem w trakcie czytania drugiego tomu Buddy'ego Longwaya, ale do tego też dojdziemy. Idziemy dalej. Tutaj mamy kolejną paczkę, którą wezmę, natnę boki, tak żebyście widzieli, że nie kłamię. Otwieram, jest wszystko ok. I ciekaw jestem właśnie, co tutaj jest. A! <laughs> I tutaj, moi kochani, jest drugi tom Jimmy'ego Cutlassa. Czyli mamy dwa Lonesome i dwa Jimmy'ego. Nie chciałem zdradzać, myślałem, że ta paczka mi jeszcze nie przyszła. Kupiłem je oddzielnie i będę chciał sprawdzić. Tamten dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj już sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale on jest większy objętościowo. Także otwieramy. I powiem szczerze, ta okładka jest bardzo fajna. Tak na marginesie oczywiście. No i tutaj oczywiście tak się mniej więcej prezentuje ten komiks. Zobaczymy, jak to z nim będzie. Dobra, czyli mamy już trochę westernu. Przejdźmy teraz do tej paczki. I też nacinamy. Dobra. Wydobywam. I tutaj mamy, moi kochani, książkę. Książka Nie każda bajka dobrze się kończy. Wzloty i upadki Sierry Online. Na pewno są takie osoby, które kojarzą przede wszystkim Larry'ego, prawda? I ogólnie rodzinę, małżeństwo Williamsów, którzy stworzyli kiedyś niesamowitą historię, jeżeli chodzi o przygodówki, które wydawały. Niesamowitą historię w, właśnie w, wobec swojej, swojej firmy, tak, swojego dewelopera, z jakim był Sierra Online, założyciel i wieloletni szef właśnie Ken Williams, który stworzył tą, tą potęgę przygodówek w tamtych czasach, pamiętam jeszcze lata dziewięćdziesiąte, chyba najbardziej wtedy brylowały. No i oczywiście wydawnictwo openbeta. Także miękka oprawa, sporo tekstu, ale też pojawiają się, jak widzimy, i rysunki. Także bardzo fajne. Nie wiem, kiedy będę miał to czas przeczytać, ale są pewne właśnie tego typu pozycje, które jednak chcę mieć i mam taką ścianę płaczu właśnie jeśli chodzi o książki. Teraz niestety, ale głównie skupiam się na pozycjach komiksowych, na czym bardzo ubolewam, bo mam sporą ilość książek, które chciałbym przeczytać, a na razie nie mam czasu, ale może kiedyś mi się uda. No i ostatnia pozycja, tak jak mówiłem, komiks, książka i figurka. I tu na koniec mam dla Was figureczkę właśnie. Otwieramy.
I jest to, jest, jest. To jest kolejna część z buffu. Znowu jest to komiks, przepraszam, figurka od District Zero. I mówimy tutaj o Batmanie. Batmanie i buildzie całym tym, prawda, Frost Kinga. Jest to seria, która u nas na rynku się nie pojawiła, ale kiedy zobaczyłem ten właśnie styl, w jakim tutaj jest zaprezentowany Batman w tym takim płaszczu, palcie bardziej bym powiedział zimowym, w tych okularach, goglach, rewelacja. Ogólnie sama figurka tego właśnie Frost Kinga prezentuje się następująco, jak tutaj widzimy. No i ja posiadam do niej dwie dłonie, dwie ręce, całe ramiona w sumie, które są właśnie w tym zestawie oraz ogromny miecz. Nie planuję kupić pozostałych, aczkolwiek no, wygląda to naprawdę zacnie. Tutaj jeszcze w zestawie, żeby kupić, właśnie mamy Wonder Woman, mamy Green Lanterna, to jest John Stewart oraz mamy Shazama. Tamte figurki, nie ukrywając, nie pasują mi w żaden nijaki sposób. Nie wiem, może by mi się udało kupić yy, gdzieś pojedynczo, może chciałbym taki build zbudować. Zobaczymy. I tak jak widzimy, jest to z Batman Justice League, dokładnie Endless Winter. Także świetna, świetna naprawdę figurka, która będzie w mojej kolekcji. Ja już dla Was niedługo szykuję właśnie taki materiał z troszeczkę zmianami, jakie nastąpiły na, w mojej kolekcji, więc wyczekujcie z niecierpliwością. A tymczasem otwórzmy. Tutaj oczywiście jest wewnątrz, jak możemy zobaczyć, podkładeczka oraz karta kolekcjonerska. Ja tych kart z reguły nie wyciągam, nie wiem dlaczego. Jakoś tak mam. No i faktycznie są te ręce. Bardzo fajnie jest to, powiem szczerze, wykonane. Na razie tego nie ruszam, tak samo jak tego miecza. Tu jest tylko jakiś taki batarang dziwny, który ma Bruce, tak? Batman. I, i tutaj po prostu teraz spróbujmy go sobie otworzyć. Jest, mamy to. Jeszcze jedna do rozcięcia została. O, jest, świetnie. Wydobywamy. I tutaj tak samo musimy zrobić w przypadku rąk. Rąk, ramion, bo one też są przymocowane. Nie jest to, powiem szczerze, łatwe, jak zawsze. Będą się niektórzy pewnie śmiać, że znowu się z tym męczę. No, taki już mój los, ale ja chcę wszystko, żeby było od początku do końca, razem z wami, z problemami, tak jakbyście tutaj byli i razem ze mną to przeżywali. Jeszcze dodatkowo się okazuje, że też i nogi są przymocowane, więc też odcinamy, wydobywamy te elementy i to już będzie na pewno ostatnie.
Jest. I tak się nam prezentuje ten Batman. Powiem szczerze, że jest naprawdę spoko. Tutaj troszeczkę bazuje to chyba na tym, na tej figurce, jeśli chodzi o Batman Death Metal. Była w zestawie z taką wielką kosą, jak ma Kostucha, oraz druga była wersja z gitarą. Tam też było właśnie tak rozszczepiane te elementy. Myślałem, że tutaj ten cały płaszcz będzie tak, ale z drugiej strony jest jakaś logika z tego względu, że no, w taki sposób na pewno te ruchy ma bardziej łatwiejsze, płynniejsze. Tu oczywiście ona jest ruchoma stopa, widzimy nawet palce. Nawet palce, prawda, są ruchome, także fajna sprawa, naprawdę. Te okularki, to wszystko wygląda świetnie, prezentuje się rewelacyjnie. Oczywiście widzimy pod spodem logo, także no super sprawa, mi się bardzo podobała i stwierdziłem, że muszę ją po prostu mieć. Dodatkowo, tak jak mówię, jest ten batarang, ale ja go nie wiem w sumie, czy chcę wyciągać, czy mam potrzebę. Może w sumie możemy sprawdzić go, jak on się prezentuje. Ja go spróbuję sobie tutaj odciąć jakoś. Jest też jest mały, jest dobrze przymocowany, ale poczekajcie, wybaczcie mi chwilę, może mi się uda z nim zaraz zmierzyć. Widzicie, nie jest takie proste. Nie jest, kochani, takie proste. Jest, udało się. Udało się. I już Wam pokazuję, jak on wygląda. Całkiem spoko. Widać, że on jest podwójnie te takie kulki właśnie jakieś zamontowane. Ja nie czytałem, nie znam tej historii, więc nie wiem co to, jak to jest, ale powiem szczerze, że wygląda to naprawdę w porządku. Dobra, upadł mi, nieważne, ale mówię, naprawdę bardzo wygląda fajnie i ogólnie ten zestaw cały jest fajny. Naprawdę, zastanawiam się nad tym Frost Kingiem, zobaczymy jak to wyjdzie, czy mi się uda zebrać, czy nie. Jeśli nie, to trudno. A tutaj, tak jak mówię, taki zestawik dzisiaj mam dla Was. Troszkę tego dobra przybyło. Wyczekujcie kolejnych materiałów. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Pamiętajcie o tym, aby zostawić jakiś komentarz, polubić, udostępnić, a także strona lubię komiksy kropka p l, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie czeka na Was. Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnych. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!